Przede wszystkim to najpierw trzeba umyć ręce. Wytrzeć je, bo będą potrzebne suche. Wziąć suchy talerzyk i suche pojemniczki ze dwa. Ja mam słoiczki i cukier brydżowy. Ja myślałem, że on się nazywa pokerowy. Opakowanie kosztowało 3 zł. A czy kilo cukru kosztuje tyle, co pół kilo takich kostek? No i teraz albo paluchami, albo pałeczkami trzeba oddzielić serduszka od reszty. No i jeśli serduszek będzie za mało, no to też wina i potem wyskrobać im te ogonki, tak jak tutaj się ukruszył, żeby było ich po prostu więcej. Zawsze można było kupić dwa opakowania. Jakiś czas to mi pewnie zajmie. Jeśli ktoś do tej pory nie wie tego z internetów, to o ile dobrze pamiętam, święty Walenty to patron psychicznie chorych, co swoją drogą by się dobrze wiązało z tym, jak działa człowiek w stanie zakochania.
Polski Dzień Zakochanych to noc Kupały z 23 na 24 czerwca. Można sobie doczytać w internecie, a data jest o wiele bardziej wygodna, bo w czerwcu to już jest ciepło.
A kształt serduszka nie wziął się wcale od kształtu serca, bo ono wygląda zupełnie inaczej, tylko od kształtu wypiętych pośladków.
A jak się można domyślić, wypięte pośladki z pewną formą miłości się bardzo ściśle wiążą.
No wyszło na to, że serduszek jest wystarczająco wiele. Bałem się, że jeśli będzie ich za mało, to trzeba będzie wyskrobywać tutaj te kawałki z wina, żeby przerobić je na serduszka. Mam też taki mniejszy słoik. Planowałem go użyć od początku. Natomiast no taka zakrętka to się nie bardzo do niego nadaje. Albo użyję takiej jednolitej w kolorze, albo jak znajdę, powinienem mieć taką, bo tutaj słoiki są albo na 4, albo na 6. Jak znajdę taką, gdzie na obrazku jest pszczółka, to zrobię coś takiego, że tutaj pasek naokoło wydrukuję napis I love you takimi literami, jak były runy na pierścieniu we Władcy Pierścieni, a pokrywka z pszczółką wyląduje na wierzch. Tutaj będzie taka klapeczka z wydrukowanym serduszkiem i pod spodem podpisem Kocham cię, moja pszczółko.
Jeśli nie znajdę zakrętki z pszczółką, to wezmę jednolitą zakrętkę i narysuję serduszko albo wydrukuję i przykleję. Nie wiem, jakim klejem przyklei się papier do szkła, więc prawdopodobnie obkleję taśmą, jakoś tak w miarę, żeby to ładnie wyglądało.
Czcionka, która mi się podoba, nazywa się tak. Po wpisaniu hasła można bez problemu ją pobrać. Następnie trzeba ją sobie zainstalować. Czasami nie chce się zainstalować, bo w panelu sterowania jest zablokowane instalowanie nowych czcionek. Teraz w dokumencie tekstowym zmieniam stronę na poziomą, dlatego że wyszło, że słoik ma bardzo duży obwód. Następnie ustawiam marginesy. Następnie wybieram wielkość kartki do drukowania. Wiem, że potrzebuję, żeby było 2,5. Dostosowuję wielkość. Tu na brzegu dokumentu mam miarkę, dzięki temu mogę dokładnie określić wielkość obrazka. Jeszcze jest taka kwestia, że w tuszach montowane są mikrochipy, które liczą ilość wydrukowanych stron. Także nawet jeżeli wydrukuję malutką ściągę do wycięcia na całej kartce, to tusz liczy to jako całą stronę i wychodzi na to, że trzeba wymienić tusz, nawet jak go tam jeszcze jest co najmniej połowa. To wystarczy wydrukować.
Zatem teraz tylko zabawa w wycinanie i przyklejanie. Ja takie rzeczy miałem na technice w szkole podstawowej.
No cóż, miałem nadzieję, że wyjdzie nieco lepiej, ale w takie zabawy plastyczne nie bawiłem się dobre 10 lat, więc i tak jestem zadowolony z efektu. Okazało się, że klejem do papieru jednak można spokojnie przykleić obrazek. Jak zwykle pomogła stara dobra taśma klejąca. A to wszystko dlatego, że moja walentynka powiedziała, że lubi słodycze, a ja nie mogłem przecież wziąć tego tak całkiem na poważnie.